Już za chwilę SpongeBob Kanciastoporty na Nickelodeon. Już w sobotę Transformers Iskra Ziemi powraca z nowymi odcinkami i nowymi Autobotami. Zobacz, jak Autoboty łączą siły z Decepticonami i tworzą sojusz do walki ze śmiertelnym wrogiem, jakiego dotąd nie znali. Transformers Iskra Ziemi. Nowe odcinki. Już w sobotę o dwunastej na Nickelodeon. A teraz przerwa na reklamę. Na Niku.
Władzy nad calusieńkim światem!
Tylko w kinach. Oto pół pies, pół człowiek. Bohater po całości.
Dogman!
Przestań! <laughs> Przestań mnie lizać! Ej, no czemu zawsze chcesz mnie lizać po zębach od środka? Masz ostatnią szansę. Aresztuj go!
Dogman! Jak zły może być jeden kot?
Do szpiku!
Dogman. Tylko w kinach.
Magazyn Lego Ninjago z dodatkami. Zabawka Lego Jay gotowy do wspinaczki i karty z kolekcji Lego Ninjago. W numerze komiks, supermisje i plakaty. W sprzedaży także najnowsza kolekcja kart Lego Ninjago.
Myśl!
Szybko!
Wyzwanie!
Najszybsza trasa przez miasto! Sekret w tym, żeby jechać prosto!
Gram na mojej gitarze.
Wow, wybacz!
To jest szybko? Nowe wyzwanie, myśl szybko. Czy mogę zbudować coś szybszego od... E... Tak! Spłukuję i... Startuję!
Co jeśli połączymy te trzy części?
Strażo? Helikopter?
Najszybsza trasa jest wyżej!
I następnym razem myśl szybciej!
Twoje miasto bez limitu!
Nowe zestawy Lego City już w sprzedaży!
Nowość na Vinted. Zarabiaj na używanej elektronice. Pozbądź się nadmiaru rzeczy. Sprzedawaj telefony, tablety, konsole i wiele więcej. Zrób zdjęcia, dodaj i puść dalej urządzenia, których nie używasz. Zero komplikacji, zero opłat za sprzedaż. A dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji elektroniki inni mogą kupować ze spokojną głową. Więc śmiało, daj zapomnianej elektronice szansę, by znów stała się nowa. Już niepotrzebne, więc sprzedaj.
To nie jest zwykła nowość. To nowość Lego, która sprawi, że twoje dziecko będzie w siódmym niebie! Tylko nowość? To super nowość!
Mamo, nie martw się. Z Rainbow zawsze wracają.
Bo w programie Boomerang każdy wyjazd to bon na kolejne wakacje. A im więcej wyjeżdżasz, tym więcej zyskujesz.
Co on powiedział? W Rainbow wakacje wracają. Wyjeżdżaj taniej z programem Boomerang. Teraz w Rainbow lato podwójnych korzyści. Kup wakacje i odbierz podwójny zwrot w programie Boomerang.
Księgowi, mamy nowych klientów, a wy jesteście księgowymi z polecenia! Naprzód księgowi, lecimy! Zawsze gotowi, niezawodni i sprawdzeni. Ale co najważniejsze, sami ich polecacie. Tacy są księgowi Infaktu. Po prostu najlepsi. Założą z tobą firmę i poprowadzą twoją księgowość. Infakt kropka p l. Księgowi z polecenia.
Mój bank daje mi to, czego potrzebuję. I to jest Velo. Pakiet medyczny z dostępem do lekarzy specjalistów i badaniami diagnostycznymi. To jeszcze bardziej Velo. A im częściej bankuję, tym więcej zyskuję dzięki Velo korzyściom. Mój bank to docenia. I to jest już totalnie Velo. I wreszcie nie muszę pamiętać o opłatach. Z usługą moje rachunki płacą się same. Dla mnie to jest tak super, że aż Velo. Wybierz świat bardziej Velo.
Mamo, długo jeszcze?
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Mmm, czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W P K O Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Jak, cukiereczku? Zuzu, musimy mieć najlepszy parkiet, prawda? Mamo.
U nas każdy znajdzie coś dla siebie. Nawet ci najbardziej wymagający.
O!
Polecam takie odporne na zarysowania. Panele laminowane.
Wow! Idealnie. Zamawiamy.
Zapraszamy na Festiwal Podłogi w Obi. Zyskaj aż sto pięćdziesiąt złotych zwrotu na kartę za każdy tysiąc wydany na panele laminowane i winylowe. A do tego odkryj setki produktów do remontu w cenach takich super, że o!
Zrobisz to z Obi.
Już dziś wybierz Volkswagena z wyprzedaży rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego z korzyścią do siedemnastu tysięcy dziewięciuset złotych.
Volkswagen.
To była reklama na Niku.